Siema! To wasz ulubiony konsolowy Dominik. Witam was wszystkich na moim kanale. Dziś zapraszam na moje zakupy. Oto PlayStation 2. PlayStation 2 powstał w 2001 roku, ale to jest wersja Slimka, który powstał w 2003, 2004, poprawcie mnie, w którymś roku. Tutaj mamy na górze slot na memory card, czyli kartę pamięci. Na dole pad, dwa pady. Tu mamy wyjście USB, czyli wiadomo, gdzie podłączyć. Tu mam wyjście, tu jest do wyjęcia płyty. Zobaczcie, jak to jest zrobione. Tu jest włączenie konsoli i reset. Tu jest z tyłu, zobaczymy, bo po bokach nic nie ma. Tu jest wyjście na internet, wyjście na cyfrowe, optyczne, AV, wyjście i zasilanie. Tu jest karta pamięci 64 megabitów, a to jest przewodowy pad. Napiszcie, czy to jest, bo to wygląda pad do PlayStation 2. Prawdopodobnie. Te gry, które ja kupowałem, kupiłem raz konsolkę GTA San Andreas. Przepraszam, San Andreas. Jest to gra po GTA 3 i GTA Vice City.
A przed tą konsolą w sobotę kupiłem Monopoly Party. Więc proszę, zobaczcie, tu jest książka, a tu płyta. I to wszystko. I sprawdziłem grę i ono działa. Więc w następnym filmiku będzie sprawdzajmy, zagrajmy w przyszłości. Więc jeśli spodobał wam się odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrybujcie, napiszcie komentarz pod tym filmem, jak minął wasz dzień i czy graliście w dzieciństwie na PlayStation 2. Do zobaczenia. Cześć!